Okej, zaczynam. Elo, elo.
Adimax z Szymonixem na kanale Szymonix Studio.
I
Dzisiaj będziemy nagrywać The Floor is Lava, tylko wejdę w mapkę i włączę nagrywanie, bo jeszcze nie włączyłem.
a na twoim kanale też może będzie.
No przecież no ja też nagrywam.
Ciekawi mnie ten ty kurwa ciągle.
Mnie też. Okej, ja już włączam, uwaga, 3, 2... Może to, co robiłem wtedy, kiedy jeszcze nie puściłem nagrywania. 3, 2, 1.
Dobra.
Siemanko, z tej strony Adimax, dobra, siemanko, z tej strony Adimax, ze mną jest Szymonix. Dzisiaj nagrywam The Floor is Lava, Szymonix, na Szymonixa kanale też to znajdziecie, tylko że z jego perspektywy. Dzisiaj sobie, dobra, dzisiaj już
A może razem, a może mi przerzucić ten film i będą nasze dwie, nasze, razem nasze, nagramy, no.
perspektywy? Czekaj.
Czekaj, chodź tutaj.
O nie, to jest trudne.
To jest proste i
A nie, to wystarczy tutaj wejść. To ja to przetrwam.
ja kryształek zdobędę.
To ja to przetrwam. Najważniejszy kryształek. Boże.
Mi się Roblox,
Nie gadaj.
mi się popsuł Roblox.
Dobra, przetrwam to. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, jak ten...
Ja też mam taką kredkę. No wróciłem, ale...
O, siemanko, z tej strony ble, ble, dobra, tutaj jest Szymonix z Adimaxem, a wy jesteście na kanale Szymonix Studio.
No mi się lagu... Nie, ja muszę znowu...
Pa, ona tak skoczyła, nie, i aż tam spadła.
Możecie to zobaczyć, co Adimax powiedział na jego kanale i ja już przełączyłem się do...
To jest tu Tube 7! A nie, to myślałem, że to jest Tube 7, Tube 7, słuchajcie. Czyli Kasper 7 Tube. Ale pa, jaki ma podobny skin, tylko że okulary jeszcze i Tube 7, Tube 7 to by było mega podobne.
Ale gdybyś mi... Ej, patrz, ty jesteś na tej wieży tutaj?
Tak, jestem na tej wieży, patrz, widzisz? O, patrz, patrz jaki piękny widok.
I patrz na mnie, widzisz, spójrz przez okno, tam skaczę.
A tym... Apka. A ty jesteś na tym...
Tam...
Przez to żółte. Dzięki.
No spadłeś, sam spadłeś.
O, dobra. Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę.
No, ja cię widzę. Już nie.
O, ty też nagrywasz? O. To już trwa 3 minuty. Słuchajcie, zaraz skończymy ten
Co takie krótkie 3-minutowe?
odcineczek, ale nie, on nie będzie 3 minuty, co ty?
Te emotki w ogóle.
Pa!
Under the Sea. Ej, u mnie jest nowa mapa.
Co to jest ten znak? Ej, czemu ty jesteś na mapie?
Czekaj, ty jesteś w ogóle na serwerze?
Jestem tutaj ciągle. I pa, ile sekund... Patrz, sekundy się zacięły! Ej!
Czy się Roblox popsuł?
Mi?
No.
Nie, bo patrz mi się ten!
Czy się Roblox zbugował?
Ej! Co to, słuchajcie, coś mi się popsuło. Ej, czekajcie, tylko sobie zjem.
To ty tak hałasujesz.
Tak.
Weź skocz do lawy, żeby naprawić to.
Czemu? Mam to naprawić, a dlaczego inny ktoś nie może? Ej, babo!
Ej, bo oni się zacięli!
Naprawdę?
No ci się Roblox zaciął!
Tylko ja jestem wolny?
Tylko ja jestem wolny, tak?
Tak, cała mapa jest do twojej dyspozycji.
Okej.
Wszyscy.
O, mogę sobie robić co chcę. Tarararam, taram, taram.
Ale i tak przetrwałeś.
No i tak, dobra, wpadam.
W ogóle wiesz, że jest...
O! No dedaj!
Jak ty to robisz?
Nie, no samo mi się zacięło.
Co? Ty zreset charakter zrób lepiej.
O, mogę pływać w lawie.
Masz farta.
Ale fajnie. O, słuchajcie, coś mi się stało z Robloxem i mogę pływać w lawie. A ty jesteś na kolejnej mapce już. Ty, a ten gość był na mojej kolejnej mapce.
No jest...
Tylko jestem sam na mapce?
Jesteś samiutki jak palec.
O, ty, ale fajnie.
No, ale ty masz całą mapę teraz do swojej dyspozycji.
Jej. Zazdrościsz mi?
No, ale ty masz jakiegoś dziwnego buga.
No i jakiegoś fajnego buga raczej. Słuchajcie, mogę robić co chcę na tej mapce.
Ty weź lepiej.
Reset charakter? Dobra, biorę reset charakter. Dedłem.
Ciekawe, co się stanie.
No ciekawe, no przeteleportuję się tam. No przecież tam się tepnę. I już nie wrócę.
A może... I czemu wszyscy dedają oprócz mnie?
Dlaczego coś się zbagowało?
Dedłem.
No i nic się nie stanie, nic się nie dzieje.
Się serwer popsuł.
Wyjdę i wejdę. Słuchajcie, jeszcze raz. Zrobię pauzę. To się każdemu psuje Roblox, no.
No, mi też się zepsuł, mi się skraszował.
A mi się zepsuł, mi się zbagował serwer.
Ale wiesz, o jesteś, jest.
O mój Boże.
Ja cię, ale...
O mój Boże, ale bugi! Słuchajcie, to było... Nie, co się stało? Ej!
Ej, Adaś ma super lagi.
Ty, jakie ja mam lagi i jestem na jakiejś mapce.
Adaś, ja też tam jestem.
Aha, dobra. Słuchajcie, udało mi się naprawić Robloxa.
Widzę cię, Adaś.
Jakiś gościu chyba trzyma pistolet. Nam, nam, nam.
Tu jestem, widzisz?
Po jakiś gościu trzyma pistolet.
Ale to jest podróba.
Podluba. Podluba pistoleta z Chin. Ej, jak ty tam wlazłeś?
No normalnie, tam z tyłu jest drabina.
Ale ja tu nie przetrwam.
Ja tu przetrwam, hehe, mu hehe.
Jak ty tam weszłeś?
No tam jest...
No słuchajcie, mi się psuje Roblox.
Bardziej niż u mnie. Ty masz już takiego
Co mi się dzieje? No, a nie mówiłem.
Może w każdej grze ci się będzie tak bugować.
Dadam.
Ty masz epicko, wiesz?
Dlaczego?
Ja zaraz dednę.
Patrz, znowu mi się zbugował, nie?
Dobra, tu przetrwam.
Nie, słuchajcie, mi się The Floor is Lava psuje.
Mi też się zbugował.
Naprawdę?
Patrz! A nie, już naprawił się.
A nie. Ej, ale twórca mapki coś tam narobił.
Się zbugowało ci się?
No, mega!
Jesteś jakiś pokręcony.
Patrz.
To twoja gra jest jakaś pokręcona.
No, u mnie tak.
A Że to wina twojego telefonu.
Patrz, jest kolejna mapka. Ciekawe, czy mi się... No, na pewno nie wina mojego telefonu.
Może zbyt duże wymagania sprzętowe.
Czyli?
Nam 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 nam.
Ej, pa, ty się u mnie zalogowałeś! Pa, ty tak ciągle robiłeś.
Ja tu jestem!
Ale pa, ty u mnie ciągle tak... Co ty robisz?
Halo, ja tu skaczę.
Dać ci miejsce?
No, koniec. Co mi się buguje? Co się... Czemu się tobie...
Skoczę na twoją głowę, ale nie wyskakuj. Dobra?
No pa na to, pa to, ja na to spa.
Co ty robisz?
Mi się... Ja jestem jakiś dziwny.
O Boże, patrz, co się...
Jak ja się buguję.
Patrzcie, na Szymonixa. Ej, naprawdę mi się zbugował problem.
Ja się, Łada się buguje.
Słuchajcie.
No co ja mi się robi z Roblox? Co się...
Co się zbugowało?
No coś się zbugowało, pan.
A dobra, już się wszystko naprawiło.
Ty się jakoś dziwnie teleportujesz.
Ej, jestem chyba w przyszłości.
Ty, tak, ty jesteś w przyszłości.
Tak, jestem w przyszłości w The Floor is Lava.
No raz zatrzymałeś się w czasie.
No, Jezu, no tak, zatrzymałem czas tutaj.
Pamiętasz na tej mapce?
No, na tamtej, no. I gdzie mogłem pływać w lawie.
I nikt ci ten, nic nie...
O nie! Dednę! A chyba mi się tak Roblox zbuguje, że nie dednę, no. O, zdobyłem pieniążka, 103 pointsy. Ile ty masz survivali?
Nie wiem, ale dużo.
Ja mam 103 pointsy, a ty masz 690. No zresztą u niego to zobaczycie.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Tutaj. No bo się cofnąłem w czasie. Pieniążek.
To było epickie, że się cofnąłeś. Ale ja też chcę mieć zatrzymany czas. Że
Jestem w przeszłości, a nie. Nie jestem w przyszłości, tylko w przeszłości.
Chcę sobie zatrzymać.
Chcesz czas zatrzymać, bo będziesz mógł pływać w lawie.
Ale ciekawe.
Ciekawe, czy ten...
Skoczyłem.
Dednę!
A ja nie.
Ile zostało sekund?
Dednę!
Dednę, ile zostało? Dobra, przetrwam. Przetrwałem!
A ja prawie dedłem.
A ja też prawie... Nie, ja skakałem po lawie.
No.
No bo można skakać. To się kilka razy przydało.
Czy ja się u ciebie buguję?
Okej, słuchajcie, kończmy już ten odcineczek, bo już trwa, patrz.
Nie, czekaj. Jeśli patrz, co się ze mną dzieje u ciebie.
Co ty robisz?
W ogóle nie mam...
Ej, XD. Dobra, słuchajcie, zaraz kończymy ten odcineczek.
Jeszcze dwie mapki, jeszcze dwie mapki.
Dobra. Diament! Nie, ta kobieta go zdobędzie.
Chodźmy na tą wieżę dziwną.
Ej, Tube 7, Tube 7 był na tej mapce. Jakaś kobieta zdobyła diament.
Bo pierwsza tam wlazła.
No tak, ale ja chciałem. O! Nigdy nie zdobyłem żadnego.
Ja zdobyłem milion. Zdobyłem takich milion na komputerze.
Okej, zostało 28 sekund.
Super.
U ciebie 26.
Ciekawe, czy się zbuguje. No skoczyłem teraz! Jesteś w przeszłości.
Jak... Ej, no, jestem w przeszłości ciągle, bo jak ty naciskasz, u ciebie już skacze, a u mnie jak na razie nie.
Patrz, skaczę?
Nie. Jestem w przyszłości.
W przeszłości jest.
W przyszłości jestem.
No ej, Adaś.
Ej, to jest przeszłość, naprawdę.
Ty masz...
Patrz, patrz, co się z tobą dzieje.
Pep.
Ej, u mnie się Szymon baguje. Szymonix.
Lol, ej, chodź, patrz, chodzimy sobie, chodź.
Ej, nie.
Adaś, ja się zaraz u ciebie zbuguję, pa. Patrz. Gdzie jesteś?
No, zbugowałeś się już. No, zbugowałeś się. Pa, jak się zbugowałeś, nie?
Niam. Ja się teleportuję.
Patrz, jak ty się bagujesz. Dobra. Słuchajcie, to ostatnia mapeczka na dzisiaj.
Kurczę, ej, co ta taka słaba mapa.
No gdzie ja mam iść, halo?
Ja. Chodź na to żółte coś.
Co się... Nie, mi się zbagował ten. O! Co to jest?
Ja wchodzę na to żółte coś.
Okej, słuchajcie, nie, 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 nie! Nie, ja tam! Co to jest?
Jakieś gówno.
To znika. Zniknęło już.
Ja żyję.
Słuchajcie, już to jest ostatnia mapka, w której dedłem. Słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach.
U mnie trwa. Nie dłużej.
U niego będzie dłużej, bo ja już u mnie coś się baguje, więc pa.
To się robi... Zniknęło!
Możliwe, że
Żyję, żyję. Dedam.
dedasz?
Dedam.
To kończysz już.
Papa, lol.